Was widzę w kolejnym odcinku. Ja nie wiem, co się dzieje. Jack dalej leży. Obudził się dopiero teraz.
Oj, Jack. Wstajesz już?
Eee, widzisz tu kogoś?
O co ci chodzi?
Coś, co on robi? Czemu on tańczy? Żeby mam omamy.
Oj. Nie wiem, o co ci chodzi?
Eee,
Domyślam się, pewnie masz jakieś zwida albo coś.
co?
Siedziałeś, siedziałeś w toksynach, więc...
Mo, mo, może tak być. Ech, czekaj, spróbuję wstać. Ile ja spałem znowu?
Miesiąc około.
Ile?
Czy no...
Powtórz to. Ile?
No, prawie cały miesiąc.
O mój Boże. Dalej nie, dalej nie doszedłem do siebie. Ech.
Dać ci jakieś ciuchy?
Nie wiesz co, pochodzę sobie w majtkach w serduszka. To oczywiście, że mi daje jakieś ciuchy.
To chodź.
Ech, czekaj. To co? To jest.
Chodź. O.
Mogę jakąś broń?
Dzięki za, dzięki za pomoc w ogóle. Sam pistolet.
No.
Dobra, Jack, chodź.
Weź go gdzieś odstaw, dobra? Połóż go i sceluj do niego.
Nie wiem, nie wiem, dla, nie wiem dlaczego powiedziałem twojemu przyjacielowi o tej kryjówce, ale w sumie pomógł mi, więc... Chodź.
Idę, wiesz, nie mogę tak szybko chodzić, czuję się jak... Ech.
Masz tutaj szatnię, masz jakieś moje ciuchy.
Dobra, ubiorę się w coś. Daj mi chwilę. Się przybrałem. Ale co tu się w ogóle podziało, to jest po prostu istny szok, nie? Ech, mogę jakąś broń? Bez niej czuję się bezsilnie.
Jesteś pewien?
Les, kurna!
Odstrzelę cię zaraz, jak będziesz siedział.
Dobra, panowie, dajcie mi z nim pogadać.
Ja tutaj wyjść.
Widziałem cię w moich omamach. Co, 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 co tam robiłeś w tym Himalapcie?
<clears throat> Kiedy?
W moich omamach cię widziałem do cholery!
Jakich omamach?
Miałem, miałem jakieś dziwne sny. Widziałem cię, jak robiłeś napad jakiś. Z jakąś organizacją.
Robiłem napad?
Z jakąś organizacją, bardzo dawno temu.
Powiem ci wszystko, ale każ im wyjść.
Dobra, panowie, możecie wyjść na chwilę. Byłeś na napadzie na bank.
Ściągnij maskę, to się dowiesz.
Cholera, jak ci ją zedrę, to tylko raz. Czekaj. Ja ci kojarzę z mojego snu. Tam, gdzie był John i robi napad i John was zost...
Nie wspominaj go.
John was zostawił, a ciebie zastrzeli. Ty jesteś James?
Tak, nie wspominaj mi tego debila.
I jak ty żyjesz? Przecież ty w tym śnie z moim zginąłeś. Widziałem perspektywę Johna.
Mieli, mieli wyjść stąd.
Się przespać. Strzał w kolano powinien się na chwilę otumanić.
Nie, nie, nie.
Teraz widzę, jadę po Johnnego. Ciekawe, czy jest na chacie. Raczej tak, raczej musi być na chacie. Idę go poszukać. A nie, no raczej musi być, gdzie on jest. Wiesz co, go znajdę. Ach, chodzę dalej jak... Jakiś naprawdę. Pewnie jest na ogrodzie. Nie ma go ty? O, coś tam idzie. Stary, ty mnie śledzisz.
Patrzę, czy się nic nie stanie, wiesz?
No, dobra. Mam go...
Bo jesteś w stanie, w którym powinieneś jeszcze leżeć w łóżku. Więc pójdę z tobą.
No, jak widać, idę jakbym był nawalony, choć nie jestem nawalony.
Pójdę z tobą. Twój kolega mnie dobrze zna.
Poczekaj, Johnny?
Byłem.
Witaj, Johnny.
Kim ty jesteś?
On?
Niedługo się może dowiesz.
Słuchaj, praktycznie zostawiliście mnie w tej wodzie.
Mieliśmy jakiś wybór.
Byłem tam, nikt cię nie zostawił.
Co, do toksyk mam skakać? Co do wody
Dobra.
Dobrze.
miałem skakać toksycznej?
Nie mam ci tego za złe, ale miałem pewien sen, jak... Miałem pewien z twojej perspektywy, jak robiliście napad na bank i wziąłeś kasę, a twój brat zginął.
No. Mhm. Nie przypominaj mi tego.
Ale wiesz co jest lepsze, musimy pojechać w jedno miejsce. Tak. To co zaraz zobaczysz...
Okej. To wygląda, jakbyś chciał mnie zabić.
Uwierz, nie jest tak. Nie, nie. Jesteś moim przyjacielem. Ech, nie chcę się zabić, chłopie.
Mhm.
Ale to, co tu zobaczysz, to...
No to chyba jaja robisz.
On żyje.
Dawno się nie widzieliśmy, bracie.
Ale zostawiłem strony. Chodź.
To chyba jaja robisz.
Chodź. Nie przeszkadzajmy im.
Wyjdźcie stąd, panowie.
Ty żyjesz?
Zostawiłeś mnie. Umierałem. Ale Jacob mi pomógł jako jedyny.
Jako jedyny przeżył. Jak widać, nie jedyny.
Nie. Re reszta się rozlazła po świecie. Postanowiliśmy to zakończyć.
Żebym ja zaraz ciebie nie zakończył. I w jakichś dziwnych okolicznościach znajdu- znajduje się w jakiejś prawdopodobnie bazie Jacka. No i co no? Pierwsze przywitanie to od razu pretensje. Super.
A co się dziwisz, jak mnie zostawiliś na lodzie? I resztę nas.
Dziwisz mi się, sam mówiłeś przed akcją, że jak coś się odjebie, to mamy brać kasę i
Ale nie zostawić nas na zawsze. Nie odezwałeś się ani razu.
Bo myślałem, że jesteś trupem. Dziwisz mi się, dostałeś z ciężkiego kalibru w łeb.
Niby tak, ale pamiętaj, że Jacob to dobry medyk.
Mi to nawet nie przypominaj Jacoba.
Dobra, panowie, pogadajcie sobie już.
Słuchaj.
Co tu się dzieje?
Młodszy braciszku, nie wkurwiaj mnie.
Ja mam jakieś... Co to jest? Ja mam widzę dalej o mamy. Mamy, wiecie, ja chyba się...
Nie przeprosisz.
A!
A. Dobra. Co ty tu robisz?
Jeszcze raz będziesz miał do mnie pretensje.
Znowu mam mamę, widzowie. Tu stoi jakiś... Widzisz tego gościa w hełm, tutaj w kasku?
Co?
Nie wiedziałem, że to dla ciebie, wiesz, coś tak się stało.
Yy... Panowie, pomóżcie! Pomóż mu.
On, Jack żyje, ale ledwo.
Dobra.
A, a co jest? A, ile ja już tutaj leżę?
To będzie boleć.
Widzowie, Jack, Jack dopiero się teraz przebudził.
Hmm, nie było konieczne. Już myślałem, że go mamy dobyć. To...
Halo, ej!
Dobra.
Halo, słyszycie mnie?
Zapierdolę mu, może się obudzi.
Halo, o!
Tak.
Żyjesz? Żyję przecież.
Czemu ko ty robisz?
Dobra, żyję.
Miałeś mu pomóc, nie go zabić.
Ach.
Żyję spokojnie.
Co się dzieje, kurde? Ile ja już tu leżę, Johnny?
Ech, z cztery, cztery i pół miesiąca.
Ach, cholera. Może najwyższy czas wstać i iść na misję, ale jednak nigdzie nie idę.
Dużo się pozmieniało.
Nie dasz rady, człowieku.
Najpierw to musimy ci wózek załatwić.
No i to taki porządny, żeby się nie rozleciał.
Ble, przydałby się jakiś...
Mogę ci powiedzieć, najmniejsze
Dobra, Jack, weź.
Ach.
uszkodzenie twojego ciała i nie żyjesz.
Co, co, co ta chemia ze mną zrobiła, co?
No, Jack, pójdź po wózek, ja się nim zajmę.
Chemia? Jaka chemia?
No te toksyny, do których wpadłem.
Dobra, Jack, znaczy, no, John, idź po wózek.
Aha. No.
Daj, zostaw mnie na razie z nim.
Ech.
A nie wstanę? A jednak nie wstanę.
No, posłuchaj mnie, krwawiać. Natychmiast, zginiesz natychmiast, natychmiastowo.
Aha.
Chwila, panowie, gdzie jest wózek?
Na dole.
Że mam omamy, trzymam tutaj Erwin.
Ech.
Omamy. Znowu mam omamy, co z tymi omamami?
Żeby no Jack się nie trzyma za dobrze. Panowie! Dziękuję, że żeście mi tu...
Głośny masz ten...
Dziękuję...
Głośny masz ten automatyczny wózek, Boże, ale on ryczy.
Dzie dzie dziękuję, że żeście mi tu silnik zainstalowali, żebym nie musiał nic pchać. Dziękuję bardzo. Dziękuję wam, bardzo dziękuję. Co za Lamborghini?
No ja.
No dzień dobry.
Nie wiem.
Jak będę, będę cię potrzebował.
Rehabilituję się, nie widać? Co?
Będę cię potrzebował.
Dobra, już jadę, czekaj, tylko się umyję, bo się od tygodnia nie kąpałem.
Nie pytaj, co za dźwięk wózka.
Ja, tak, ja się idę przebrać, muszę jechać na pewne spotkanie z pewnym człowiekiem, z pewnym milionerem. Halo?
No.
Halo? Słuchaj, ja do ciebie dzwonię z takim pytaniem.
No mówię, jak to mówię.
Twój szef.
Jaki szef? Nie mam szefa.
Od narkotyków.
Mam wiele narkotyków, na przykład w swoich płucach.
Dobra, chłopie, ile zarobiłem?
A jak to mówi?
Jack!
A, Jack, y, nic nie zarobiłeś. I tak swoją drogą to sprzedałem ci ten biznes.
Coś ty zrobił?
Sprzedałem go, bo nie żyłeś przez jakieś pół roku.